Witajcie, witajcie. E, Wracamy do filmików Trudni ludzie, trudne sytuacje, my i tak idziemy do przodu. E, I dzisiaj chciałabym zająć się takim pytaniem. Po co o tym wszystkim mówić? Po co nad tym wszystkim się zastanawiać? Czy nie o to chodzi, żeby to wszystko zostawić w przeszłości, nie zajmować się tym w ogóle i iść do przodu i żyć pełnią życia? Nie tylko z mojego doświadczenia, ale też z doświadczenia ludzi, których obserwuję, ludzi, z którymi się spotykam, ludzi, z którymi mam relacje. Bardzo dokładnie widzę, że to, czego doświadczyliśmy w przeszłości, jeśli nie zostało przerobione, jeśli nie zostało przez kogoś wysłuchane, jeśli nie zostało usłyszane i wypowiedziane, będzie siedziało jak ta drzazga w ręku i może tą drzazgę ignorować i po jakimś czasie nawet może się cysta na tym stworzyć. Ja mam taką sytuację z moim palcem. Kiedyś sprzątałam w łazience gdzieś tam na misjach i nie wiedząc, że kiedyś tam było rozbite szkło, wbiłam sobie w staw ułameczek szkła. Bolało dramatycznie, tego się nie dało wyciągnąć, tego nikt nie widział, to nie było tego. No i po jakimś czasie oczywiście zrobiła mi się cysta, to, to czasem do czasu to się odzywa. No ale czy nie można żyć z tym kawałkiem szkła w, w stawie? No widocznie można. Ale najlepszą sytuacją byłoby, gdyby tego kawałka szkła tam nie było, gdyby moja ręka nie odczuwała od czasu do czasu, gdyby nie narosła mi tutaj taka swego rodzaju bulwa na, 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 na palcu. Byłoby dużo lepiej, dużo fajniej, dużo zdrowiej przede wszystkim. Więc właśnie chodzi o to, że nie wiem, czy zauważyliście, jak to teraz jest na świecie, że pewni ludzie mają prawo głosu, oni mogą wszystko powiedzieć, oni mogą wykrzyczeć wszystko i tak dalej, opowiedzieć o wszystkim. I mówię tu o takich przypadkach też takiego kompletnego ekshibicjonizmu, który też jest pytaniem właśnie, z jakiego powodu taki ekshibicjonizm niektórzy uprawiają. Natomiast mi chodzi o to, że niektórzy ludzie w ogóle milczą na temat tego, co się im wydarzyło. I ja zachęcałabym bardzo, bardzo mocno, zachęcałabym do tego, żeby w bezpiecznym środowisku, w miejscu, które jest, które da spokój, które da możliwość wypowiedzenia pewnych rzeczy, tak jak właśnie jak w szpitalu wyciąga się tego typu rzeczy, czego ja oczywiście nie zrobiłam, i da się to zoperować i da się to zrobić w sterylnym środowisku i, i z osobami, które się na tym znają i wiedzą, jak to zrobić. Tak samo można wyciągnąć tą drzazgę z serca, z przeszłości, z pamięci, z emocji, ponieważ czy my, te, czy my tego chcemy, czy to akceptujemy, czy nie, te wszystkie wydarzenia, te wszystkie sytuacje zostawiają na nas ślad. I Może tak się zdarzyć, że jesteśmy na tyle, nie wiem, silni, czy na tyle pozamykamy pewne rzeczy w sobie, że nie pozwolimy tym sytuacjom wpływać na nas, ale prędzej czy później możemy stanąć w momencie, w którym na przykład nie będziemy wiedzieć, dlaczego pewne rzeczy wydarzają się, dlaczego reagujemy w taki czy inny sposób, dlaczego zachowujemy się tak czy inaczej, mówimy to czy co innego. I warto wtedy zastanowić się, co takiego wydarzyło się w życiu. My zawsze zachęcamy z Karolem, zawsze zachęcamy na pójście na terapię właśnie do dobrych chrześcijańskich terapeutów, żeby odkryć, żeby zobaczyć i nie tyle, żeby grzebać się w tym, bo to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby właśnie wyciągnąć tą, ten, to szkło z tego palca, żeby wreszcie organizm się uleczył, żeby wreszcie całe, cała dusza, całe serce, żeby doświadczyło spokoju, żeby przyznać się do pewnych rzeczy. Zobaczcie, jak my rzadko przyznajemy się do pewnych rzeczy, tego, co się wydarzyło w naszym życiu i tworzą się takie tabu, takie tajemnice. Lepiej nie rozgrzebywać tego, bo nie wiadomo, co się znajdzie. Lepiej nie dotykać tego, bo może się ktoś sparzy, bo może się coś przypomni, bo może kogoś to zaboli i tak dalej, i tak dalej. A tak naprawdę życie w otwartości, w ży- życie w świetle, o którym nawet mówi Jezus Chrystus, że no, wszystko zostanie wypowiedziane na dachach, cokolwiek mówią wam szeptem, będzie wypowiadane na dachach. Także prawda i to, co się wydarza w naszym życiu, ma taką swoją właściwość, że wylezie koniec końców na wierzch. I to też jest jednym z moich powodów, dlaczego chcemy z Karolem nagrywać i nagrywamy właśnie tę, tę serię Trudni ludzie, trudne sytuacje, my i tak idziemy do przodu, ponieważ chcemy trafić i chcemy pokazać ludziom, którzy przechodzą przez różne rzeczy, że nie są w tym samotni, że nie są, że to nie jest tylko im się coś takiego przytrafia, że to nie jest taka sytuacja, gdzie nie ma osób, które są w stanie zrozumieć i, i że to nie jest tak, że z wami coś jest nie tak i że właśnie chcemy pokazać, że możemy o tym rozmawiać, że możemy o tym mówić. Oczywiście pamiętamy o, o, o bezpiecznym środowisku, o tym, że otwierając się przed innymi ludźmi, musimy pamiętać też właśnie, co dana osoba z tą informacją może zrobić. Najlepiej właśnie jest w zaufanym miejscu, z kimś, komu naprawdę wierzymy, na przykład właśnie terapeucie, psychologowi, czy, czy innej osobie, która właśnie jest szkolona do tego i, i też obowiązuje ją pewna tajemnica i konfidencja właśnie spotkania osobistego. To są dobre miejsca, w których można zacząć wypowiadać swoją historię, zacząć wypowiadać te wszystkie sytuacje, które nam się przytrafiają, które, w których byliśmy, czy może w których wciąż jesteśmy. Pozdrawiam Was serdecznie i mam nadzieję, że mieliście dobry weekend majowy i do zobaczenia.